Zbyt stary, żeby nosić broń i walczyć jak inni. Wyznaczono mi z łaski pośrednią rolę kronikarza. Zapisuję nie wiadomo dla kogo dzieje oblężenia. Mam być ścisły, ale nie wiem, kiedy zaczął się najazd. Przed 200 laty w grudniu, wrześniu, może wczoraj o świcie. Wszyscy chorują tutaj na zanik poczucia czasu. Pozostało nam tylko miejsce, przywiązanie do miejsca. Jeszcze dzierżymy ruiny świątyń, widma ogrodów i domów. Jeśli stracimy ruiny, nie pozostanie nic. Piszę tak jak potrafię, w rytmie nieskończonych tygodni. Poniedziałek, magazyny puste, jednostką obiegową stał się jeden szczur. Wtorek, burmistrz zamordowany przez niewiadomych sprawców. Środa, rozmowy o zawieszeniu broni, nieprzyjaciel internował posłów. Nie znamy ich miejsca pobytu, czytaj miejsca kaźni. Czwartek, po burzliwym zebraniu odrzucono większością głosów wniosek kupców korzennych o bezwarunkowej kapitulacji. Piątek, początek dżumy. Sobota, popełnił samobójstwo NN, niezłomny obrońca. Niedziela, nie ma wody. Odparliśmy szturm przy bramie wschodniej, zwanej Bramą Przymierza. Wiem, monotonne to wszystko, nikogo nie zdoła poruszyć.
Unikam komentarzy, emocje trzymam w karbach, piszę o faktach. Podobno tylko one cenione są na obcych rynkach. Ale z niejaką dumą pragnę donieść światu, że wyhodowaliśmy dzięki wojnie nową odmianę dzieci. Nasze dzieci nie lubią bajek, bawią się w zabijanie, na jawie i we śnie marzą o zupie, chlebie i kości, zupełnie jak psy i koty. Wieczorem lubię wędrować po rubieżach miasta, wzdłuż granic naszej niepewnej wolności patrzę z góry na mrowie wojsk. Ich światła, słucham hałasu bębnów, barbarzyńskich wrzasków. Doprawdy niepojęte, że miasto jeszcze się broni. Oblężenie trwa długo, wrogowie muszą się zmieniać. Nic ich nie łączy poza pragnieniem naszej zagłady. Gdy jedne hordy odchodzą, zjawiają się natychmiast inne. Goci, Tatarzy, Szwedzi, hufce cesarza, pułki przemienienia pańskiego, kto ich policzy? Kolory sztandarów zmieniają się jak las na horyzoncie. Od delikatnej ptasiej żółci na wiosnę, przez zieleń, czerwień do zimowej czerni. Wtedy wieczorem uwolniony od faktów mogę pomyśleć o sprawach dawnych, dalekich, na przykład o naszych sprzymierzeńcach za morzem. Wiem, współczują szczerze, ślą mąkę, worki, otuchy, tłuszcz i dobre rady. Nie wiedzą nawet, że nas zdradzili ich ojcowie, nasi byli alianci z czasów drugiej apokalipsy. Synowie są bez winy, zasługują na wdzięczność, więc jesteśmy wdzięczni. Nie przeżyli długiego jak wieczność oblężenia. Ci, których dotknęło nieszczęście, są zawsze samotni. Obrońcy Dalajlamy, Kurdowie, afgańscy górale.
Teraz, kiedy piszę te słowa, zwolennicy ugody zdobyli pewną przewagę nad stronnictwem niezłomnych. Zwykłe wahania nastrojów. Losy, losy jeszcze się ważą. Cmentarze rosną, maleje liczba obrońców, ale obrona trwa i będzie trwała do końca. I jeśli miasto padnie, a ocaleje jeden, on będzie niósł miasto w sobie po drogach wygnania. On będzie miasto. On będzie miasto. Patrzymy w twarz głodu, twarz strachu, twarz śmierci. Najgorszą ze wszystkich twarz zdrady. I tylko sny nasze nie zostały upokorzone. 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 I tylko sny nasze nie zostały upokorzone.